Siemanko, z tej strony Estebana, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was, bo jak jest odcinek, to jest zawsze konkurs, ale pamiętajcie, że jak w ogóle chcecie brać udział w tym konkursie, musicie użyć kodu promocyjnego, który daje Wam aż 14% do wpłaty, a pamiętajcie, że możecie płacić każdą metodą płatności dosłownie. No i dzisiaj sobie porozmawiamy. Widzowie, miałem wczoraj, no nie wiem, no przykrą sytuację. Chciałem wysłać kosę czarnemu. Wygrał kosę, znaczy wygrał tam więcej rękawiczek i chciałem mu to wysłać w jednej kosie za 1000 zł. No i co się stało? Podczas akceptowania przeze mnie oferty na Steamie, na telefonie, ja myślałem, że akceptuję do czarnego. Po czym czarny wysyła mi screena, że oferta jest anulowana i okazało się, że potwierdziłem ofertę na telefonie tą, którą ktoś z takim samym awatarem wysłał do mnie z jakiegoś bota. I straciłem kosę za 1000 zł, więc chciałbym Was po prostu przestrzec przed tym, no ponieważ zostałem oszukany już któryś raz z kolei, no ale to nie koniec historii. Słuchajcie dalej, my sobie za ten czas będziemy otwierać skrzynki. No i druga sprawa jest taka. Dzisiaj wchodzę rano i patrzę, Steam zablokowany. Moje konto totalnie zablokowane, nie mogę używać Steama, nie mogę sprzedawać nic, ale na szczęście chociaż to udało się odzyskać i mam moje konto, mam wszystko, itemki żadne tam reszta nie zniknęła, więc tyle dobrze, ale niestety mam, widzowie, trade bana. Mam niestety trade bana na dni 15, więc jeśli ktoś czeka na skinka, no niestety będzie musiał poczekać, no bo wiecie, jak to jest. Dostałem trade bana na 15 dni, no ale już z tym nic więcej zrobić nie mogę, także przepraszam tych, co jakoś dużo czekają na tego skinka, no ale nic nie mogę niestety zrobić. Chyba że ta blokada może też zejść szybciej, ale no wątpię, bo zazwyczaj jest to 15 dni i te 15 dni po prostu zawsze jest. No ale zobaczymy. Chciałbym Was tylko poinformować o tym, żebyście uważali, no bo ja nie uważałem. No i przez no mój głupi błąd. Takie właśnie boty czy inne jakieś śmiecie korzystają na tym. No i możecie stracić bardzo dużo. Więc no co, no to nie jest żaden prank. Zostałem okradziony, oszukany i macie to na miniaturce, tak jak widzicie. Jest to miniaturka, która już była kiedyś użyta, no ale no niestety. Wolałbym jej nie używać drugi raz, no ale idealnie pasuje do tego, co się wczoraj i dzisiaj stało, a tutaj się stał naprawdę dobry drop, więc jeszcze 4 sobie otwórzmy skrzyneczki przygody. Wy pamiętajcie, że jak chcecie sobie takie skrzynki pootwierać, wbijajcie na pierwszy link w opisie, bo tam z moim kodem macie 14% do wpłaty, znowu jest AWP, co daje nam znowu profit. No to jedziemy jeszcze raz.
No i co, widzowie, naprawdę, uważajcie, nie akceptujcie też nigdy jakichś ofert, na przykład, patrzcie, znowu jest Asimov. Na przykład jest oferta, wiecie, Esteban wyślij w celu potwierdzenia. Nie akceptujcie takich ofert, to zawsze jest scam. A jakbyście chcieli ją zaakceptować, to najpierw napiszcie do mnie na PW czy coś, czy to ja. Wiadomo, że nie ja, ale możecie mi napisać, wysłać screena. A ja teraz trafiam Falchiona Tiger Tootha i to jest bardzo dobry drop. To jest bardzo dobry drop i ogólnie dzisiaj skrzynka przygody naprawdę fenomenalnie dropi. No to pyknijmy sobie jeszcze 3. No i zrobimy, myślę, że jakiś grubszy kontrakcik. No i zobaczymy. Też ten odcinek nie będzie jakiś mega długi, ponieważ chciałbym, no po prostu to jest taki bardziej pogadankowy odcinek, żeby was przestrzec, żebyście no nie robili takiej głupoty jak ja. A my robimy kontrakt, a lecimy, lecimy, naprawdę gruby kontrakt to będzie, widzowie, ponieważ 4700 zł kontrakt, możemy dostać 12 koła, minimalnie 2800, podpisujemy, no i napiszmy sobie scam, żeby już nigdy się nie dać oskamować i mam nadzieję, że to ten kontrakt mnie nie oskamuje. Field tested. 5300! Okej, dobra, to no powiem wam, że dzisiaj case dropik fenomenalnie daje, więc w porządku. To zrobimy sobie jeszcze jeden taki tańszy kontrakt, cyk, a byle co sobie dajmy, 592 zł i zobaczmy, jest nawajka ultrafiolet, o, to będzie profit, nie, 484, ok, no to jeszcze jeden kontrakt z tych wszystkich itemów, które tutaj mamy, byle co, nawet nic tutaj nie piszemy. Ja już jestem zadowolony, mówię wam to szczerze, a WP Onitaji Field Tested? 1200 zł, z 600. No naprawdę dzisiaj ładnie. Ja już tego skeletona sobie zostawiam. Piękna koska wygrana. No to jest najważniejsze. Przynajmniej tyle. I jeszcze mamy 1300 zł. To pyknijmy sobie a jednego Perfect Loota. Może akurat coś tutaj ciekawego wyleci. Wiadomo, że 100% i będzie ciężko. No właśnie, no właśnie. 36 groszy, 36 groszy za 1000. No to jest naprawdę, to boli, to boli. Ale my ten odcinek kończymy z profitem, ponieważ mamy pięknego skeletona, który właśnie tak wygląda. Naprawdę piękna koska. A ja Wam przypominam o tym, że jak chcecie wygrywać skiny, musicie mieć mój kod Esteban użyty, łapkę w górę, suba z dzwonem, komentarz. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i co? Nie.